Przygotowałem dla pana taką małą zagadkę. Co łączy cztery osoby? Lidię Geringer de Oedenberg, Różę Gräfin von Thun, Michała Boniego i Danutę Hübner.
Dźwięczne nazwiska.
Właśnie nie, chodzi o dźwięczne nazwiska. Skoro pan nie wie, no to już podpowiem.
Jeszcze raz, jeszcze raz, europosłowie, tak?
Tak, trzech europosłów z Platformy Obywatelskiej, jedna pani z S L D.
Założę się, że to, że nie wstrzymali się od decyzji w Parlamencie Europejskim, tylko zagłosowali za.
Ta nie, nie wstrzymali, tylko głos poparli i poparli dokładnie obowiązkowy rozdział stu dwudziestu tysięcy imigrantów pomiędzy poszczególne kraje, w tym dziesięć tysięcy do Polski.
Tak. Mhm.
I teraz pytanie moje brzmi, w czyim interesie ci ludzie głosowali i jakby pan zagłosował na ich miejscu?
Wie pan, ja bym zagłosował dokładnie w ten sam sposób, jak zagłosowała cała frakcja Platformy Obywatelskiej w E P P, czyli wstrzymałbym się od głosu. Dlatego, że ta rezolucja była bardzo ogólna i ta decyzja, ta opinia, która nie jest wiążąca prawnie do tej decyzji, która będzie decydowana w przyszłym tygodniu, e, mówi tak naprawdę ta opinia Parlamentu Europejskiego, że to zmierza w dobrą stronę i Parlament Europejski zgadza się z rozpoczęciem procesu negocjacyjnego. I ja mówię z grubsza to samo, że negocjacje idą w dobrą stronę i negocjujmy, natomiast jest za wcześnie, w moim odczuciu, żeby rozstrzygnąć, czy za, czy przeciw, dlatego wstrzymanie się było najsensowniejszą opcją. Natomiast, jak pan dobrze wie, posłowie do Parlamentu Europejskiego nie są związani żadnymi instrukcjami narodowymi, nie są związani instrukcjami partyjnymi, oni są związani tak naprawdę swoim sumieniem i obywatelami. Ja panu dam jeden przykład. Ja z rzeczoną Różą Thun zagłosowałem zupełnie inaczej niż ktokolwiek z Polaków i w Platformie, i w PiSie, jeżeli chodzi o akta. Dlatego, że czułem nosem, że z tego będzie problem i nie podobały mi się te rozwiązania, które były wtedy wprowadzane. I trudno mi, ja uważam, że to nie było najmądrzejsze już teraz powiedzieć, że nie mamy problemu w momencie, kiedy jeszcze nie zostały zakończone negocjacje, ale tak jak mówię, ci ludzie podejmują decyzje w zgodzie ze swoim sumieniem i w zgodzie z tym, co uważają za dobry interes swoich obywateli. Nie mnie to oceniać.
Czy nie, nie uważa pan, że jeśli przyjmiemy pewną grupę, teraz zgodzimy się na dziesięć tysięcy do Polski, to potem będziemy, będzie wymuszana na nas kolejna grupa, bo właśnie ci Syryjczycy czy inni muzułmanie uznają, aha, nasi koledzy dostali fajne pensje, to czemu my teraz byśmy nie poszli, przyjechali do Europy? I w ten sposób nakręcimy całą falę muzułmanów.
Wie pan co? Wie pan co? Nie. To znaczy, dla, dlaczego? Dlatego, że jedyne, co było zabójcze do tej pory, to było to, że rzeczywiście pół roku temu była rozmowa tylko i wyłącznie o podziale obciążeń. A myśmy wtedy już mówili naszym partnerom, moment, solidarność tak, ona jest konieczna, ale najpierw musimy się zastanowić, co z granicami, potem wprowadzić jasne rozróżnienie pomiędzy imigrantów ekonomicznych a uchodźców, a da się to zrobić, wprowadzić weryfikację bezpieczeństwa, dać państwom kontrolę nad tym procesem. I teraz, jaki sygnał wtedy płynie z Unii Europejskiej? Nie taki, jaki płynął dotychczas. Czekamy na was, bo takie niektórzy politycy europejscy wysyłali sygnały, tylko na emigrantów ekonomicznych nas nie stać, będzie twarda polityka powrotowa i ci ludzie, którzy pochodzą z państw bezpiecznych, jak państwa bałkańskie, jak niektóre państwa w cudzysłowie tej centralnej Afryki, oni będą tam odsyłani.
I wtedy będziemy mieli szansę na wysłanie klarownego sygnału. Teraz, jeżeli mówi pan o tę decyzję, ta decyzja, która będzie podejmowana w przyszłym tygodniu, to jest decyzja na temat wyjątkowego mechanizmu, który jest podejmowany w bardzo szybkiej procedurze. Natomiast później, i to już po wyborach, będzie negocjowany tak zwany permanentny mechanizm, na który w tym momencie nie ma zgody nie tylko Polski, ale bardzo wielu państw członkowskich, tak jak na przykład Hiszpanie. Zmienili stanowisko, Holendrzy zmienili stanowisko i powiedzieli, dobrze, w tej strasznej sytuacji musimy przyjąć pewną liczbę uchodźców po to, żeby egzekwować przez Włochów i Greków wprowadzanie prawa unijnego. Tak wiele z tych państw nie zgodzi się na pewno na mechanizm permanentny. Także spokojnie.
A czy zdaje sobie pan sprawę z tego, że dziewięćdziesiąt procent tych ludzi pokazywanych to w większości są mężczyźni, to są te najsilniejsze jednostki, a ci tak naprawdę potrzebujący tej pomocy, czyli jakieś kobiety, dzieci, rodziny, które nie są w stanie dotrzeć do naszej granicy, pozostają w tamtym świecie?
Znaczy wie pan, tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o uchodźców, po pierwsze to, co widzimy w dużej mierze, zwłaszcza tam niektóre agresywne zachowania choćby na granicy węgierskiej, w większości to są imigranci ekonomiczni. E, na przykład piętnaście procent wniosków azylowych w Niemczech z tej wielkiej liczby to są tylko wnioski z Kosowa, gdzie wiadomo, że Kosowo jest, jest stabilne i tamtych ludzi będziemy odsyłać. I też w tej decyzji jest taki zapis, że państwo członkowskie ma pewien, pewną możliwość, pewien margines wyboru, żeby przyjmować ludzi naprawdę potrzebujących, właśnie kobiety, dzieci, ludzi, którzy sami udokumentują w sposób wiarygodny, że uciekają przed śmiercią i przed prześladowaniami, a nie, że szukają miejsca w danym państwie europejskim tylko dlatego, że chcą znaleźć lepsze życie, bo są imigrantami ekonomicznymi. I na końcu powiem jedno, jeszcze raz wracam do tego samego. W tej decyzji jest jasno napisane, że osoba musi się zgodzić na to, żeby przyjechać do Polski. Jeżeli ktoś jest imigrantem ekonomicznym, Polska nie jest na tyle atrakcyjna, żeby wtedy się na to godzić i doprowadzić do rejestracji. Raczej jest prawie gwarancja, że dziewięćdziesiąt procent z tych ludzi, którzy będą się godzić, którzy będą już przejdą całą tę procedurę, to na pewno będą ludzie ci, którzy właśnie uciekają od śmierci i od prześladowań i którzy się godzą na nasze warunki, które nie są jakieś nie wiadomo jak, jak szczodre w porównaniu, bo nie jesteśmy tak bogatym krajem jak choćby warunki szwedzkie czy niemieckie. I godząc się na takie warunki, tym samym też będą potwierdzali, że, że to nie jest motywacja ekonomiczna.
To, to.